Za nami 9. halowy turniej piłki nożnej o Puchar Prezydenta Miasta Tarnobrzega. W rywalizacji udział wzięło 7 drużyn, które rozegrały w sumie 21 meczów. W tym roku obyło się bez niespodzianek. Najlepsza okazała się ekipa Siarki Tarnobrzeg. Tradycyjnie poza nagrodzeniem zespołów przyznano również wyróżnienia indywidualne. Poza seniorskimi drużynami z terenu całego miasta, wzorem poprzednich edycji w rywalizacji udział wzięła ekipa Siarka Old Boys. W tym roku na zawodników czekała solidna porcja meczów. Dla poszczególnych drużyn to kolejny przystanek przed startem piłkarskiej wiosny. Gra na hali znacznie różni się od rywalizacji na trawiastym boisku, ale to bardzo dobra forma treningu.
Turniej już rozegrywany był po raz 9. Cieszy się dużym zainteresowaniem naszych drużyn osiedlowych, które mogą rywalizować z Siarką również. W tym roku zrobiliśmy w ten sposób, żeby każdy zagrał z każdym, każdy miał możliwość rywalizowania z drużyną, którą uważamy za najlepszą w mieście i zawodową. Mam nadzieję, że ten sezon skończy się sukcesem nie tylko tego zespołu, ale jeszcze przynajmniej zespołu z Zakrzowa.
Większość tych chłopców, którzy dzisiaj gdzieś tam występują w tych drużynach osiedlowych, też swoją przygodę z Siarką kiedyś mieli. Także myślę, że warto raz w roku się spotkać, zmierzyć można powiedzieć, i z pierwszą drużyną, i od chyba 4 lat z oldboyami, czyli zawodnikami, którzy kiedyś reprezentowali. I to jest taka fajna rywalizacja. Myślę, że to ma też taki aspekt, można powiedzieć, trochę rodzinny i myślę, że to będzie miasto, prezydenci jakby co roku pielęgnować.
Oldboye Siarki kolejny raz pokazali, że mimo upływu lat potrafią się zmobilizować i powalczyć z młodszymi rywalami. W drużynie prowadzonej tego dnia przez trenera Adama Marzysza zagrali m.in. prezes Dariusz Dziedzic, Mirosław Kabata oraz Jacek Kuranty.
Dajemy radę i myślę, że ten jakby coroczny turniej, który rozgrywamy na hali o Puchar Prezydenta Miasta Tarnobrzega, cieszy się takim sporym powodzeniem, jeżeli chodzi o Siarkę, o klub osiedlowy, ale głównie przysparza sporych emocji też nam, czyli byłym zawodnikom Siarki, byłym wychowankom Siarki, którzy generalnie gdzieś tam swoją przygodę kiedyś zaczynali w Siarce. Myślę, że sportowo dajemy radę. Wiadomo, że wiek większości już nie ten, ale piłkarsko bronimy się.
Fajna inicjatywa tutaj wychodzi cały czas od prezesa, że możemy przyjechać tutaj jako oldboye, spotkać się przede wszystkim, pograć razem, przede wszystkim porozmawiać. Każdy gdzieś tam, wiadomo, gdzieś tam indziej mieszka. Nie jest to takie łatwe, żeby na co dzień się spotkać. Także bardzo fajnie i bardzo miło było zagrać znowu razem w tym składzie.
Po rozegraniu wszystkich meczów podliczono punkty i powstała końcowa tabela. Zgodnie z przewidywaniami wygrała Siarka Tarnobrzeg. Drugie miejsce zajęła ekipa Siarka Old Boys, a trzecie Junior Zakrzów. Dalsze miejsca przypadły kolejno OKS Wielowieś, Koniczynce Ocice, Wspólnocie Serbinów oraz Iskrze Sobów.
No na pewno cenne mecze dla chłopaków, bo Wiadomo, że jest tu zabawa dla wszystkich klubów tutaj osiedlowych, no ale byliśmy tym faworytem, no i pasowało, żeśmy wygrali. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło, wygraliśmy ten turniej. No i na pewno każdy się cieszy, drużyna, chłopcy się cieszą, trenerzy, także myślę, że fajną pracę tutaj wykonaliśmy, bo wiadomo, że umiejętności chłopcy uważam, że mają duże, kwestia zaangażowania i podejścia do meczów. No.
Znowu drugie miejsce, niestety, ale każdy gdzieś z nas jeszcze się tam powiedzmy trochę rusza, gdzieś tam ten sport cały czas nam towarzyszy, praca wiadomo pracą, ale gdzieś tam po pracy jeszcze się dodatkowo rusza, także jakoś to wygląda.
Przyznano także nagrody indywidualne. Najlepszym bramkarzem został Paweł Czachur z Koniczynki Ocice. Najlepszym strzelcem Mirosław Kabata grający w barwach Siarka Old Boys, a najlepszym zawodnikiem całego turnieju wybrano Dawida Bałdygę z Siarki Tarnobrzeg.
Paru chłopaków przecież grało w tym klubie, chcą się pokazać, chcą też pokazać, czy Oldboye, czy inne zespoły, że są no, lepszymi do tej pory zawodnikami niż zawodnicy, którzy obecnie grają. No i dlatego ma smaczek ten turniej, jest fajny. I no, tak jak mówiłem, no dobrześmy wygrali, bo no, powinniśmy wygrać, no taka jest prawda, no gram w trzeciej lidze, no nie czarujmy się.
Duże zainteresowanie jest piłką nożną w mieście. Siarka trenuje bardzo dużo młodzieży. Ta młodzież, jeżeli się nie przebije w klubie sportowym Siarki, trafia do drużyn osiedlowych, więc to jest bardzo dobra robota i bardzo fajnie, że jest taki klub jak Siarka, który zrzesza po kilkaset dzieciaków, które później trafiają na boiska różnych klubów naszych.